Lepiej?
Okej, kamera już nagrywa.
No.
Jeśli chcesz, to możesz ten cały stres z siebie wygadać, wykrzyczeć, wyklnąć.
Nie, wiesz co, ja jestem zdania, że tu nie ma co. A jest jakaś osoba, która nie skoczyła, tylko zjechała na dół?
Tak z 2% ludzi, ale możesz nie być jedną z tych osób.
Mogę być jedną z tych osób. Ewidentnie mogę być jedną z tych osób.
Dobra, na samym początku daj sobie kamerkę do przodu, tak żeby cię dobrze nagrywała.
No. O Boże, nie ma opcji.
Ja cię teraz tutaj przez cały czas z tyłu trzymam, więc nie wypadniesz.
No. No, mam nadzieję.
Tak, nie wypadniesz, ja cię trzymam.
O Boże, nie ma opcji, że ja się przechylę.
Okej, pozdrawiamy kogoś?
Nie. Nie pozdrawiamy nikogo, szczególnie mojego tatę, który mnie tu zmusił, żebym tu przyszła.
Tak jak już mówiłem, no wiesz, siłownik się tutaj nie zaciągnął.
Zaciągnął.
Jednak się zdecydowałaś, wjechałaś do góry, więc teraz wystarczy to po prostu sfinalizować.
Jest masakra, nie?
Wiadomo, że jest masakra, to jest dla ciebie nowa rzecz, to jest całkiem spora wysokość. Tylko uwierz w siebie, że dasz radę to zrobić. I wyobraź sobie, jaka będziesz z siebie zadowolona, jak już będziesz na dole.
Będę płakać, jak będę na dole.
A no to możesz płakać, nawet teraz możesz płakać, możesz siebie tu, nie wiem, wypłakać, wykrzyczeć, zrobić cokolwiek. Weź sobie głęboki wdech.
Mhm. O Boże, słabo mi, jak nie wiem. Zemdleję tam.
Dlatego właśnie musimy szybko działać.
I mam się tak po prostu przechylić, tak o.
Po prostu się przechylić do przodu. Tak, właśnie tak to wygląda na dole. Po prostu się przechylić.
Nie jestem w stanie się przechylić.
Nic prostszego. Dołóż sobie drugą rękę do kamerki.
Ojeju, nie, jest dyntka straszna.
Wiadomo, że jest dynka, no stoimy na 90 metrach prawie. To jest wysokość 28 pięter. Wiadomo, że to nie jest łatwe, ale uwierz w siebie. Dołóż sobie drugą rękę do kamerki. Weź sobie głęboki oddech. I pamiętaj o wyprostowanej sylwetce. Ok? 3, 2, 1, bungee.
Nienawidzę cię, tato! O Boże. To było straszne, okropne przeżycie. Czy powtórzę? Pewnie tak. Chciałabym powtórzyć jeszcze lot ze spadochronu, ale tak mi się trzęsą nogi. I teraz będę gadać właśnie ze stresu. Super, super. Tam jest pan, który próbuje mnie złapać. Wyglądam jak debil na 100%. No.
Chodź. Chodź do lądowania. Będziesz lądować na plecach, więc głowa tak jak głowa w moją stronę.
Okej, okej.
Gratulacje!
Boże, to było okropne.